Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Zakremcianych. Dzisiaj będziemy sobie y, przede wszystkim tak, zanurkujemy w wodzie i zobaczymy, czy wasza teoria na temat tej zbroi się sprawdzi. Mianowicie powiedzieliście, że muszę w niej zanurkować. Yy, znaczy ubrać ją pod wodą, tak? To ją szybko ubiorę teraz. Oj, płonę. Ale już nie płonę, zobaczcie. Ale beka faktycznie spada, widzę.
Opada ci ten pasek po prawej.
Dziękuję wam, moi kochani, jesteście cudowni.
Ale nie wiem, dlaczego ona się przegrzała. W ogóle cześć ludzie, przepraszam, że się tak wcinam.
Bo lawa się... Lawa się wlała do zbiornika, napisali mi, że lawy mam w zbiorniku. I dlatego się przegrzała. Dziękuję wam, kochani, po prostu jesteście najcudowniejszymi widzami na świecie, naprawdę. No i to lecimy sobie w takim razie. Przepraszam was z góry, właśnie, powiedzcie mi, skoro jesteście znawcami tych modów, powiedzmy, no bo pomogliście, znaczy, że się znacie. E, powiedzcie mi, oj, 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 czy znacie kogoś? Oj, chlebki, po co mi chleb? W sumie wezmę sobie chlebki, nie zaszkodzi. E, czy znacie kogoś, kto ogarnął gdzieś albo na YouTubie, albo zrobił jakiś poradnik do moda Galacticraft, ale taki w miarę prosto wyjaśniony mm, i no i taki jest.
A tu jest Galactic Craft?
I taki rozsądny poradnik. Bo u mnie, yy, szczerze mówiąc, weszłam na tą Wikipedię tego Galacticrafta, ale średnio rozumiem, o co tam chodzi. Znaczy rozumiem słowa, tylko tam jest jakoś to tak dziwnie wytłumaczone, że w sumie tak naprawdę jest pokrętnie bardzo i nie rozumiem za bardzo, o co im chodzi, więc tak pomyślałam, że może, może ktoś z was będzie wiedział i znał na przykład youtubera, który jakiś poradnik nagrał albo kogokolwiek. Tak sobie tylko pomyślałam. Także jak kogoś...
Rąsią nie kopiesz?
Co?
Rąsią nie kopiesz?
Czemu rąsią?
Ale rąsią, rąsią.
Co?
Nie masz me, me, tej? Rąsi?
Nie mam rąsi, bo mi jest niepotrzebna.
Lepsza jest od kilofa.
Ja nie lubię. Mam diaksy. Nie, to nie diaksy. To mnie nie interesują, jak nie diaksy. Dobra, szukamy dzisiaj sobie szczęścia. Poszukamy różnych twie... Nie poszukamy. Moment, muszę wrócić, zaznaczyć sobie waypointa w końcu. Bo w sumie to jest najważniejszy waypoint na świecie.
A, zapomniałem.
Tylko gdzie? Gdzieś tu mniej więcej, no właśnie. Zaznaczę sobie waypointa i zaraz będziemy ogarniali powolutku. Co to jest tutaj? Coś dziwnego jest. Co to jest?
Ej, to jest coś dziwnego. Poczekajcie, bo tu był ten statek z latarnią, to ja wezmę tą latarnię. O, ja sobie ją zbiję. I postawię tam, to będę widziała, co tam jest pod spodem. O, to tam było właśnie. Ej, bo to jest coś mega, mega dziwnego. Gdzie to jest? Chwila, bo nie widzę. Zgubiłam się tutaj, dobra. To, to coś jest w ogóle? Hmm, to jest strasznie głęboko, nic nie widzę po prostu. Ale jazda. O, dobra. Ej, no to coś ewidentnie jest. Co to jest? Co to jest? Ktoś wie, co to może być? Dobra, nie mam pojęcia. Więc yy, jak nie mam pojęcia, to znaczy, że to raczej nie jest informacja dla mnie. I czas iść tam, gdzie, gdzie trzeba było iść. Że Tomek coś majstruje na tym, na laptopie moim. Yy, dobra.
Szukam konfiguracji rei's minimapy, bo nie mogę jej znaleźć, wiesz?
Okej, dobra, to jest waypoint, że jest mój domek i to mi wystarczy. Jeden waypoint, bo więcej ja nie miałam tutaj fajnych. Yy, domek kremci. Red więcej, green ten, ten. O, na przykład taki ładny kolorek. Piękny, dobra. To ja lecę teraz w tamtą stronę na poszukiwanie szczęścia. Będziemy dzisiaj szukali różnych twierdz, bo twierdze są fajne, jak to wszyscy wiedzą. No i poszukamy może jakiegoś ciekawego miejsca, bo tu jak wiecie jest dużo ciekawych miejsc. Co to jest tutaj? Jakiś piasek, to mnie nie interesuje. W ogóle dużo jest ropy i ja się zastanowię, jak ją fajnie wykorzystać. Podejrzewam. O, zobaczcie, jakie złoże piękne.
Po co?
Co?
Ropy mamy od cholery.
Ale cicho tam, no ty masz od cholery, a ja chcę mieć swoje, tak?
Dobra.
To jest moja seria, więc się odpimpaj, proszę cię. No, dziękuję bardzo. No yy, i to ha.
Jestem tylko małym członkiem.
On jest tylko małym członkiem i on się tu nie może odzywać. W ogóle mówcie, yy, bo prosiliście mnie właśnie o zakremciane z innym youtuberem. Mówcie z kim, to postaramy się coś ogarnąć. Yy, I, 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 i wiedziałam po prostu, że on to majstruje właśnie na tym laptopie.
No, chciałem sobie waypointy ustawić, ale...
Waypointy chciał ustawić, jasne. Dobra. Jak widzicie, jak zobaczycie twierdzę, to krzyczcie. Ja, ale wywaliło, zobaczcie, ale beczka. O, tu coś jest fajnego, zobaczcie. Właśnie to, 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 yy, dobra, aha, tutaj. Dobra, wykopię ten jeden, zobaczymy, co tam jest. Nic nie ma. Dobra, możemy spadać. E, tu ładny jest ten, a tu w ogóle nie wiem, co to jest, to ukryte w gravelu coś.
Jezus, to są cienie. Ja myślałam, że to tyle ropy spływa tutaj. Chciałoby się.
Czemu ci touchpad tak słabo działa?
Co?
Czemu ci touchpad tak działa dziwnie?
Normalnie działa. Nie zauważyłam, żeby dziwnie.
Podczas, podczas latania w ogóle nie działa. Podczas klikania klawiszy.
Bo zapewne trzymasz jakąś część ręki drugiej na touchpadzie.
Nie?
Okej, diaks nam uciekł. Hmm, albo internet szwankuje, albo serwer ma laksony, co jest nieprawdopodobne i niemożliwe.
Nie, nie, nie. Coś jest z tym. Z internetem, bo ja też mam problem.
No, czyli tradycyjnie już u kremówki problemy z internetem. Nie da się bez nich po prostu, zakremciane bez problemów z internetem kremówki to nie zakremciane. Wszyscy o tym wiemy. Jak żeby inaczej. Tak, no uwierzcie, mnie też to denerwuje. Serwer naprawdę nie ma lagów. To jest mój internet. Podziękujcie Neostradzie. Możecie do nich napisać specjalne podziękowania na przykład na fanpage'u. Jacy są okrutni i w ogóle jak to ich nie lubicie, bo wasza yy, jedna z do fajnych, ulubionych youtuberek ma przez, przez nich problemy z... O, proszę bardzo. Problemy ze wszystkim. To miał być taki piękny odcinek.
Beka, touchpad nie działa, jak klikam klawisz.
Boże, Tomek, ty nie masz większych problemów? Zobacz, co się dzieje.
Gówno. Nie wchodź tam.
Nie chcę tam wchodzić. Chcę, żeby mi się mapa załadowała.
A mnie wywaliło z serwera.
To mnie pewnie też wywali, bo zobacz, co się dzieje.
Ale internet w ogóle szwankuje.
Internet w ogóle zacznijmy od tego, że prawdopodobnie w ogóle w tej chwili już nie działa.
Nie no, działa.
Dobra, ja tradycyjnie jak w takich sytuacjach robię, to pewnie zrobię cięcie. Chyba. Chociaż... Nie no, coś tam jeszcze działa jakoś. No ale to się tak ładuje. Nie no, dobra, sorry. Ja robię ciach i widzimy się za sekundkę, także... Także ciach! Ciach! No i witam was po drobnych problemach technicznych. Oczywiście mój internet padł, serwer jest rewelacyjny po prostu. W ogóle nie ma zużycia ramu, także nie przejmujcie się nim, serwer działa. Tutaj w dżungli właśnie są... Właśnie jakbym chciała iść może do dżunglowej twierdzy, ale żadnych nie widzę. Nigdy, nigdzie. W ogóle nie ma. Nie ma, no nie ma już. Nie wiem czy... Aha, a nie, no to jest taki save, że już powinny być. W sensie taka wersja Minecrafta. I co tu jest? Pochod... Pochodnie potrzebuję. O, zobaczcie, W R S D B joint, on się nie poddaje nigdy.
Ale to jest śmieszne, bo nie mogę chodzić i ruszać tym.
Znalazłam kopalnię! Hehehe. O Jezu, znowu się zaczyna.
No nic.
Wiem, że to zabrzmi ironicznie, ale potrzebuję myszkę.
Oddałeś ją, przykro mi.
Czy oddałem? Zamieniłem się.
Ale zamieniłeś się za co, czego ten człowiek nie chciał.
Nie.
Co to było?
Ja wychodzę, bo nie mogę chodzić.
O, zobaczcie, co tu jest. Coś fajnego. O ja. Nie, creeper. O fuck. Creeper. Creeper, jeden ósmy i dziesiąty. Nie mam pochodni, prawda? Ale mam węgiel, mam drewno. Boże, jak dobrze, że jestem przygotowana. jedenaście na przykład. jedenaście. Teraz z tych patyczków robimy pochodnie. Nie wiem, czy mi się tu coś pali, czy co? A fuck. Musiałam utknąć w tej pajęczynie. Coś tu się jara. Oj, cała kopalnia się jara. Zobaczcie.
Pali się, pali się, pali się.
Pali się, pali się, pali się. W ogóle słyszę... Słyszę coś dziwnego. Aha, bo to lawa tak bulgocze. Dobra, ja myślałam, że to ktoś po prostu tupcze, tupcze, tupta po tych. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, tutaj tych, tych już tego załatwiłam. Teraz cienia z creeper. On tu nie przejdzie, tak czy tak. Dobra, tego też załatwiłam. Tu jeszcze ich jest dużo. O, mam skrzyneczkę. W skrzyneczce mam coś... Coś, o mam, o kurde. Dobra, to... Okej, tyle. I... Nie wiem, którędy mam iść. Chyba pójdę tędy po prostu sobie przetoruję drogę. Ja tędy szłam? Chyba szłam. O. Jezu, jak się przestraszyłam, kot mnie zaatakował, Boże. Dobrze, że nie krzyknęłam. Ła, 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 masz ostre pazury! Co za kot, Boże. Tak wdrapała mi się po łydce, znaczy po udzie właściwie. Wczepiła się pazurami i wciągnęła na mnie prosto. Świetnie, co? To kochamy w kotach. Dobra, bo pobłądziłam troszkę. Kocie, co ty robisz?
A, Boże, co mamy z tymi kotami, ale bez nich byłoby nudno, nie? Dobra, tu nic nie ma. Lapisu nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję. Bo tu była jeszcze jedna taka dróżka i gdzie ona jest teraz? A w ogóle to ja chyba powinnam się tu wkop- wkopać. Oj, fuck! O Boże, nie! O Boże, co tu się dzieje? Można fajnie poekspić w sumie, no. Ja sobie się polewituję, polewituję sobie tutaj. Tylko co to jest do cholery za miejsce w ogóle? Z dupy wzięte. No, nie mogę zejść na ziemię, bo co zejdę na ziemię, to mnie atakują. O, idzie już dwóch następnych. Dobra. Lewituję i zabijam w dalszym ciągu, bo widzę, że inaczej się nie da. A ten co on ma w ręku? Jabłko? Nic nie wyrzucił. Trudno, nic nie wyrzucił, to nie. Bywa. Fajnie, że oni mnie nie mogą dosięgnąć. Jej, mam czterdziesty level. Jak milusio. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Skrzyneczkę na pewno. Tam są blazy? O fuck. Z blazami nie wygram. Przynajmniej nie... Le...
Błagam cię.
Co?
Na luzie.
Przynajmniej nie lewitując chciałam powiedzieć. O fuck. Nie no, z szkieletami też nie wygram, bo przecież one strzelają w górę również. Jezu, jakie blazy mnie tu oblazły. Nie no, nie dam sobie rady z blazami. Aha, dobra, to ja może zjem w ogóle, żeby móc się leczyć skutecznie. Okej, zjadłam. Jezu, one brzmią jak jakiś ten. Miałam powiedzieć gruźlik. No. Powiedzcie mi, czy ja już znalazłam kiedyś taką... Znalazłam kiedyś już taką y, formę, nie? W tym. W zakremcianych w mojej krótkiej historii bytności. Chyba. Prawdopodobnie z tego, co pamiętam. Tylko chyba to jeszcze było na, w pierwszym sezonie, co? Jak pamiętacie? Co? Pamiętacie, czy nie pamiętacie?
Bo ja nie pamiętam, przyznam szczerze. Czy znalazłam, czy nie znalazłam? O, tu mam expa dużo mojego. Co?
Lubisz tylko spawna blaze'ów.
Dobrze, ale już jeden zniszczyłam, ale tu jest dużo jeszcze. Mam ci zwaypointować?
Wiem, ty mi właśnie zniszczyłaś mój spawner blaze'ów.
Nie? Pierwszy raz tu jestem.
No ale ja nie.
No jak nie? Proszę cię. Na pewno jesteś pierwszy raz. Skrzynki są pełne przecież. Jakbyś ty tu już był, to byś opróżnił wszystko.
Nie sprawdzam skrzynek.
Dobra, nic mi się nie zespełniło. Nie zespełnił się jakiś cholerny pająk, ale łazi po suficie, więc jest dobrze. Oj, ojaj, tam jest drugi zombiacek. O, jest jeden zombiacek. Ale sobie kremówka po expi?
Ja się naekspiam.
A się naekspijam? Dobra. Dobra, złazimy na dół, co tam. Ej, tu coś jest na górze, zobaczcie. O ja, a tu będzie diamentów mnóstwo. Ja, a, o, i stół do enchantu. Tu pewnie wyższe poziomy są, co? Dam na przykład, y, o, to dam.
Tu możesz sobie przesuwać, wiesz o tym.
Unbreaking. Maksymalne dwu... Ale wiecie co? Maksymalny dwunasty ja mam, ale ja mogę to pozbijać wszystko.
Po co?
Bo nie masz tych książek, żeby zrobić? He? I możesz...
Ja mam maksymalny poziom.
Nie masz maksymalnego. Maksymalny jest dwudziesty któryś, a ty tam masz dziesiąty.
Nie?
Tak, i tylko gdzieś, dlatego masz gdzieś...
Ale przesuwasz tym? Suwaczkiem?
Przesuwam suwaczkiem, ale musisz mieć odpowiednią ilość książek, bo ci zenchantuję. Możesz wybrać, co chcesz.
Misia enchantowałem w cholerę rzeczy na maksa tam.
Nie da się, Tomek, ja próbowałam enchantować ostatnio.
Ale to jest inny enchant. Nie zauważyłaś?
Zauważyłam, ale zobacz, zaraz ci pokażę coś. Teraz tutaj, widzisz, masz max enchant level zero. I nie możesz nic enchantować, zobacz. Daję cokolwiek i nie ma tego.
Mhm.
Musisz obłożyć go książkami w odpowiedniej ilości, żeby dopiero móc, móc go zenchantować na wyższy poziom.
To ja wiem, ja wiem, ja wiem. Było coś takiego.
Więc nie masz książek, które mogłyby ci zenchantować, więc...
Znaczy ja tam mam kilka książek, ale tam jest mało.
Więc ja ci wzięłam, bo jedną książkę już ci dorobiłam tam.
Okej.
No bo miałeś na y, ósmy level, to ja zrobiłam na dwunasty. I co się mędrkujesz, ty?
Kupa.
Denerwuje mnie tu. Tylko by mnie denerwował ten Everest. No zobaczcie, ile ja się muszę z nim naużerać.
Ja sobie przeczytam książkę.
Kurde, dostał książkę i się cieszy. Właściwie to jest moja książka.
Masz?
Moja.
Kocie.
No i dobra, to nie, to jak tam są... Oj, tam jest coś czerwonego, zobaczcie, a to chyba dlatego, że słońce wschodzi, nie? Oj, no spadaj, dobra, wiem. O, tu mam jeszcze enchanty. O, mam bookshelfa, mam jednego.
Chodź. Tutaj, o.
Tylko bookshelf to już nie, nie zabiorę go ze sobą, bo nie mam miejsca. Ale zabiorę książki i porobię bookshelf. Tylko kurde, do bookshelfów. A nie, to samo drewno. Dobra, to szybciutko się porobi. No i świetnie. Widzicie, jaka kremówka jest mądra. No i już od razu załatwiła problem. Enchant booków, table, table'ów. Spadaj, głupi ty! Jeden z buju. No. Teraz mogę kopać dalej. Znaczy kopać, zbijać, cokolwiek. Whatever, no. Czy to ma jakieś znaczenie tak naprawdę, co ja z tym robię? Chyba nie. Dobra, wiem, że dla was ma i tylko dlatego ma, że lubicie się do czegoś doczepić. No ale ja nie mam do was pretensji, bo ja was wszystkich bardzo kocham. Pomogliście mi ze zbroją, pomogliście. Pomóżcie jeszcze tylko z tym. Z, to się nazywa... Co ja miałam... Z, z, czym, z czym mieliście mi pomóc? <laughs> Z... Z, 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 z. Mieliście mi pomóc z... Z Galacticraftem. O fuck. O fuck. O, jeszcze większy fuck. To są same blazy, serio? Fuck. O shit.
Dobra.
Moment. Cicho, bo mnie tu teraz atakuje wszystko.
Czytanie książki by Fanta.
Co?
Czytanie książki by Fanta.
Tak, nie poczytasz. Nie ma szans.
Łącz, łącz. Ja rozumiem, że ty musisz być bardzo blisko tego ten.
Boże, bo zginę zaraz. Okej, dobra. I teraz chciałam się wykopać w górę, tak? Okej. Jeszcze wyżej. I jeszcze wyżej. I jeszcze... Ile to ma poziomów i na którym ja byłam w takim razie? Jezu. No i co to jest? Serio? Będę się wykopywała sto lat stąd. Jeszcze? Boże, ile to może mieć poziomów? Dużo, jak widać. I następny poziom. Ile, na którym ja jestem? pięćdziesiątym piątym. No zaraz powinnam się wykopać, no bez przesady, przecież to nie było chyba tak głęboko aż.
Okej, dobra. Kopiemy się, kopiemy, kopiemy się, kopiemy. Jak tam zostawimy... O, chyba się wykopujemy już. Co wy na to? sześćdziesiąty poziom w końcu jesteśmy. Znaczy no, sześćdziesiąty ten, wiecie o co chodzi. O, mamy dirt. Proszę bardzo. Fakt, że jest dirt, to znaczy, że jest wszystko. No, jeszcze jeden czy dwa? Jeszcze dwa, jeszcze jeden. No, jeszcze trochę. A, jesteśmy. Ale dziura głęboka, Jezu. Tu był jakiś, chatka jakaś była, ale teraz jej chyba nie znajdę, bo jest dzień. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No ona nie mogła być daleko. O, co to jest? Jakaś dziura głęboka. Dobra, nie tak głęboka, jak myślałam. Ale my daleko od domu jesteśmy. Dobra, będziemy wracali powolutku. A, tylko zaznaczę Warezełowi. Nie wiem, gdzie jest moja dziura. Teraz, ale dobra, w tej okolicy jak się wkopię, to będzie wiedział, że tutaj jest ten. Yy, fajny dungeon. Dobra, niech będzie. No i lecimy do domu, powoli wracamy. No i tak podsumowując... <gasps> Portal, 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 mam portal. Wejdziemy w niego następnym razem. Co wy na to? Byliśmy już w tym portalu, co prawda. Ale yy, nie to, tylko C. Portal, portal, dobra. Wejdziemy w portal następnym razem i, yy, i zobaczymy, co tam jest. I teraz tak, podsumowując ogólnie ten dość krótki odcinek, serwer jest fajny, zapraszam na Fiberhost, tam ostatnio są naprawdę super promocje, bo właśnie Fiberhost nam sponsoruje ten serwer do zakręcianych. Oprócz tego chciałam Wam powiedzieć, że przepraszam Was bardzo, ale kremówka ma gigantyczne problemy z internetem i co złego to nie ona, jeżeli nie wrzuciłaby odcinka na czas, to znaczy, że internet jej szwankuje, bo zawsze go wyrenderuje i zawsze spróbuję go wrzucić. Dalej, e, co ja miałam powiedzieć? Aha, dziękuję Wam bardzo za pomoc z tą zbroją. Naprawdę okazaliście się bardzo, bardzo pomocni i naprawdę wiedziałam, że zawsze mogę na Was liczyć. No i po y, czwarte, e, jeszcze raz chciałam Was prosić o pomoc z Galacticraftem, bo bardzo chciałabym Was zabrać w kosmos, tylko po prostu no za cholerę nie rozumiem tego modu. No i mogę jeszcze dodać taką małą prośbę. Wejdźcie sobie na stronę Big Diga yy, i zobaczcie, jakie tam są mody, a później możecie zaproponować mi, co mogę zrobić w następnych zakręcianych, bo chciałabym, żeby ta seria była trochę bardziej interaktywna, żebyście troszkę przejęli yy, inicjatywę.
No i żebyście się jeszcze lepiej ze mną bawili tutaj, więc czekam na wasze propozycje, co mogłabym tu zrobić, wybudować, chociaż z budowaniem u mnie kiepsko, gdzie pójść, jakie mody wykorzystać i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się, na teraz to już by było na tyle, no i do zobaczenia w następnych Zakremcianych. Pa, pa!